Siemaneczko, witajcie widzowie, z tej strony WujekMelek, a to jest kolejny odcineczek z Red Dead Redemption 2, widzowie. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym pięknym odcineczku. Oczywiście na początku każdego filmu proszę o zostawienie suba na tym kanale, łapeczkę w górę, komentarz, mile widziana oczywiście. No i zapraszam was na mojego Discorda, linka macie w opisie tego filmu, zapraszam was tam. A teraz lecimy do dziadka. Pamiętacie tego pana, co my uratowaliśmy, znaczy odzyskaliśmy jego nogę? Teraz się do niego udajemy, zobaczymy, co tam u niego. Będziemy pewnie łowić ryby, ale to się okaże. Ogólnie to pisaliście mi o tych legendarnych zwierzętach. Tu widzę jakiś... To jest chyba niedźwiedź z koroną. Tu jest, tutaj gdzieś był, o, tu jest łoś z koroną. Nie wiem, czy... O, tu jest jakiś... To jest bóbr? <laughs> Nie wiem, czy tak na całej mapie jest tak oznaczone są te zwierzęta. O to chodzi z tymi legendarnymi... O! Mam jeszcze zadanie. Penelopa. Zrobi się, podjedzie się do pani. Tu mamy kolejne zwierzę. Nie wiem, ile jest tych zwierząt, ale ogarnie się, widzowie. Ogarniemy. O, tutaj jest kolejne. Kolejny, kolejny, kolejny i kolejny. Będziemy szukać, widzowie, ale pierwsze ryby. Pogadajmy z tym panem. Otwierać ten bajzel. Dobra, może tędy wejdziemy. Halo, halo, witam, witam. Ja przyjechałem na ryby.
Hamish,
Arthur, well, come in.
you said we might go out fishing.
Don't take much persuading to get me to go fishing. Let's go to my boat.
Good.
No i git, można iść.
There she is. You mind rowing?
Sure. What we fishing for?
Only one thing worth catching in this lake. The great tyrant.
Oh.
Mean as hell northern pike. Eats everything else that spawns around here, its own kind included.
Well, is that our bait then? A jack or something?
Hell no. He's a clever old bastard. I made these. This one's mine. You're gonna have to spare.
They are pretty.
You don't know the half of it. Come on, let's push off. I'll show you where we're rowing to.
Dobra, płyńmy, widzowie. Zobaczymy, co to za szczupak. Gdzie mamy wiosłować? A, dobra, już widzę.
Take us over there to the right. We'll set up offshore.
Ulotka? Jaka ulotka? Mogę zobaczyć? Nie mogę na razie tej ulotki zobaczyć.
Me, the tyrant.
Dobra, chyba gdzieś tutaj.
You know whose lake.
O, tak.
We'll show 'em who's boss.
Legendarnego szczupaka, widzowie. No to mamy chyba pierwsze zwierzę, nie?
Towards the island.
Okay.
Załóż przynętę, Arturze.
I spent years working on that, finding the right combination of feathers, twine, and glimmers.
Znaczy zwierzę to bym nie powiedział, no ale...
Getting them right. I tried coins, shell casings, even a medal.
Rybę.
Finally found something he seems to like. And now I hear you can buy 'em in a shop.
Well, wouldn't be quite so satisfied.
Pomalutku zwijamy, ja tu zaraz upoluję tego szczupaka.
Easy for you to say. <laughs> But maybe I'm inclined to agree.
Coś płynie, coś płynie. Dawaj tą rybkę, dawaj tą przynętę. O to, dajesz, dajesz. No nie.
Whoa, what's this?
Well, you got something?
I got something all right.
Hey,
Ciekawe, co on złapał.
Oh, now, Tyron, I got
Dawaj go!
you. Come on.
No wciągniesz go w końcu? Dawaj, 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 byczku. Nie widzę tej...
Went all slack. Went all slack. Come back. Oh, it's a drop back!
Hamish!
Co jest, kurwa?
He's bigger than I remember.
Stay there. I'm rowing out to you.
Widzowie, widzieliście to, co...
Bump me.
To było śmieszne, widzowie. Czekaj, już płynę, byczku, do ciebie. A przejedziemy gnoja? Przejedźmy, co? Co? Dobry pomysł jest. Czekaj, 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 byczku. Już podjeżdżam. Dobrze, dobrze. A, nie dało się go przejechać, zatrzymał mnie. <laughs> Jak to wyglądało, widzowie? Co się to stało?
Hey, come on up here.
No, nogi nie zgubił nogi, niestety. Znaczy, dobrze, że nie zgubił.
You lost anything?
Adjust my rod. Would've gotten my toes, too, if they weren't wooden.
You want another go at him? I still got my lure.
Nah. He's your fish now. Cast away.
Tutaj? A, musimy tam podpłynąć, dobra.
Come at him from the other way. Row over there.
Dobra, nie ma problemu. Ciekawe, jak ten szczupak wygląda. Pewnie jak rekin.
Me, I had to check twice. Thought I'd find a chunk of me missing.
Man eating pike? That would be a first.
I'm not so sure.
Damy radę, byczku. Artur nie da rady. Dobra, jesteśmy. Będziemy łowić teraz. Dajesz, Arturze.
Okay, right here. Our hopes of catching this bastard lie with you. Cast back to where we were, and make sure to use that lure I gave you.
Trzymamy, Mamy.
Now reel a mite quicker. That him?
I think I hooked him.
Reel.
O tak.
Land the bastard.
Dawaj go. Dawaj go.
He's gone. That tyrant's a clever one.
Jeszcze raz, jeszcze raz, byczku.
This might be the one. Cast it.
Od razu holować. Dobra, nie ma problemu. Czekaj, czekaj, cichutko widzowie, nie odzywać się. Uwaga, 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 uwaga. Dawaj go! Dawaj gnoja! O tak. Dawaj, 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 byczku.
Hey, hey, hooked him.
Aaaa! Zwijaj to.
No, lost him. We're gonna get this son of a bitch.
Ale nie da się, to jest popsute, widzowie. <laughs> Ale że, widzowie, ale zarzuciłem. Będzie łatwiej.
Just a little faster.
Noż kurde, no łap się któraś. Płynie, płynie, płynie. No. Jeszcze raz zarzućmy tą wędkę. Patrzcie się widzowie teraz. Wujek rybak. Dajesz, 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 łapaj się.
Oh, that took. Come on.
Dawaj go. Użyj, aby opanować... No.
Ah, you lost him. Let's try.
Co się dzieje? Dobra, no dobra, dobra. Rozumiem. To nie będę wciągał od razu. Dam sobie bliżej. Może teraz się jakaś złapie. No dawaj, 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 dawaj.
Oh, come on.
Dawaj, dawaj go, byczku.
Here we go.
Dawaj gnoja. Co on robi? Aha. Arturze, trzymaj się. Co to jest?
Damn you, tyrant!
Ty, ale nasza łódka nabiera trochę wody.
O tak!
Sorry.
What are you sorry for? You caught him!
Nie czuję się najlepiej.
Let's row back.
Dobra, ale ja go zabieram. Ja go zabieram, widzowie. Legendarne zwierzęta czekają.
Oh, the holder. Pass me the tyrant. That is if you're sure you don't want him.
<laughs> Oh, I ain't gonna poach from your pond.
I'll do his honors then.
Kawał ryby.
Something, huh?
He was. <clears throat> Thanks for taking me out.
I appreciate the company.
I co mi za to dasz?
That's one hell of a fish.
Ain't he something?
So long.
Hey, you ever want to go out hunting, you stop by again.
On me.
Okej, dobra, nie ma problemu. Polowanie, nie ma problemu, widzowie. Weteran, widzowie. O tak. Ale tu mamy ogólnie jakiś list jeszcze. Co my tu mamy? Tu mamy jakiś poczta. Tu mam zadanie, ale ja bym pojechał jeszcze tutaj do tej pani, Penelopy. Musimy zrobić szybką podróż. Chodź tu, koniu. Rozkładaj, kurde, obóz. O tak, widzowie. Nie to. Co ty robisz? Rozkładajmy obóz i idziemy. Szybka podróż. Widzowie, abyście pytali, co robię teraz, to Artur się myje. I jedziemy do Penelopy. Rozumiecie, o co chodzi. Musi się dobrze wyszorować. Dobra, widzowie, dojeżdżamy do Penelopy. Artur umyty, ładnie ogolony. Znaczy w sumie Artur się nie golił. Ale wiecie, broda dodaje też uroku. Dobra, chodźmy do niej. Ona ogólnie do mnie napisała list. Odczytałem go w obozie. Ma jakiś problem. Musimy jej pomóc go rozwiązać. Witam pana. Z drogi, wieśniaku.
Right?
No witam, witam.
Oh, you came. You came.
O!
You finally came.
I came.
Oh, thank you. Thank you, you lovely, lovely man.
All right, calm down, miss.
Oh, come on, let's go. We ain't got a minute to lose. They killed her. They killed Miss Calhoun. All she wanted was a better lot for women, and they killed her, those pigs.
Who killed her?
I don't know. My cousins, probably, or Beau's. Well, you met them. They are animals. Not even animals, monsters. Monsters, if God had lost all his powers of imagination. Can you please take me to the train station?
Nie ma problemu.
Beau'll be waiting.
Beau, why couldn't he come and rescue you?
Well, if they saw me and him together, they'd lynch him and send me off to a nunnery. Or maybe they'd lynch us both, I ain't quite sure. They do so love hanging folk.
Where you heading?
Up to Boston.
Good. Yeah, I like you up there. Come on, let's go.
Dobra, lecimy. Oczywiście, chodź. Chodź, kobito, pakuj się na konia.
I'm in your hands. Just get me to Rhodes Railway Station.
Dobra, kobito.
Let's try and get
Tak, tak, boczkiem sobie siadnij. O kurde, nie w tą stronę. Uda się na stację, nie ma...
and both
A daleko to jest? Ulala, dobra widzowie.
the station.
Chwilę, chwilę trzeba jechać.
You'll show up, or I'll show up to help you show up.
He goes to there every day he can. Makes up some excuse or other. I said he would see me there one day soon, and today he will. God willing.
Well, well, if he's there, that's true love, all right.
I've hardly seen him since the death and
Dobra widzowie, na skróty trzeba jechać normalnie.
Plenty before you have. Plenty.
Nie ma czasu.
But as
Na skróty najlepiej. Jesteśmy na stacji, kobieto.
far as it goes, get out, don't look back, and make something decent of your life.
A witam, witam pana. To on.
Will you ride on the to the first stop?
Prawdziwa miłość.
Fine.
Do pierwszej stacji? Ale po co?
<laughs>
Aha. Dzięki, kobieto, że mnie popchnęłaś.
Sweet, my best of men. <laughs>
Oh, I'm hardly a man at all. But I love you, Penelope Braithwaite.
Jedziemy?
How can we ever repay your kindness?
Some of them jewels would do just fine.
Beau, Arthur's gonna join us. I think we need the support. Please, could you buy the tickets, dear Mr. Morgan?
A jeszcze mam wam bilety kupić, co jeszcze?
Sure.
Thank you. We'll meet you on the platform.
<clears throat> Can I have 3 tickets to Saint Denis, please, sir?
Of course. Oh, hello, sir.
Hello, Alden. I hope all is well.
Not terribly, but good to see you.
Hey, cousin. No, hey, no, you leave us alone. Penelope, get back.
Excuse me, Alden.
Get off me!
Here, get on the train. Get your bags, miss. I got this.
Come here, Yankee.
With pleasure, you goddamn fool.
Dawaj go pod...
Want to come back here without
Dawaj go! O tak!
We should have done this last time.
Ła! Z grubym nie jest tak łatwo.
Get on the train, Bo. Go to your woman. Oh, now there's only...
Dawaj grubego! Znaczy chudego.
Oh, now there's only one of you.
Dobrze, Arturze. Blok, tyk, cięcie, riposta. Jak Western uczył. W Kaer Morhen.
Arthur, please get on!
You got him! Quick, come up on...
Czekaj, kapelusz jeszcze. Siadam. Jedziemy.
Goodbye, Rhodes.
Hello,
All right, all done.
Dawać klejnoty.
You got there, son.
I know. Charming to the last. Then again, my uncle used to keep his own half-brother as a slave, so what do you expect? Good manners?
My uncle used to say things were better the way they were when he could rape and kill with impunity and he didn't have to work a day in his life.
Both our families. There's good people in this county, but our families bullied them and drove most of them off, whites as well as blacks, all over this silly feud.
Yeah, well, how delightful.
Oh, my Lord.
What? <gasps> Oh, I think it's my second cousin.
What is with it with all these guys?
No nie. Strzelamy? Mogę go postrzelić?
All right, keep your heads down. I'll deal with this. Jewels? I knew you had some damn jewels.
They're coming from over the hill.
You must have all the jewels in the state.
Co jest, kurwa? Ej, co jest?
Ah!
They're up the hill from us.
Dead.
More men!
A! Chodźcie bliżej.
More men! Penelope Braithwaite, this ain't about no star-crossed love.
Kurde.
She robbed her own family.
Nie dostał. Ale ja dostałem.
Behind us.
Ale z tego pociągu się ciężko strzela. Chodź tu, koniu. A! Nie dostał, ale ja zaraz umrę. Reloading, widzowie. Trzymajcie się, hej, hej.
Don't you sully a Braithwaite!
Wszyscy? Czemu pociąg staje?
It's all gonna be all right.
Oh, damn those brutes! Damn those brutes!
It's all right. It's over. Look!
Przywitaj się.
Is that the driver? He's abandoning us.
Hold tight, all right? I'll take a look up front.
What will you do?
I'll figure it out. Driver! Driver, we're in
Maszynisto, dawaj, polimy w tym.
this train again. Damn it, you remind me to rob your trains.
Prowadź pociąg. Aha, widzowie, jedziemy. Przyspiesz ten złom. Ładuj tam węgla do tego. No nie ładujesz nic, dobra. A tak, widzowie. Dzwonku nie ma. To jest lepsze. Dawaj, polimy to. Przyspiesz tym, przyspieszaj tym. Ekologia tak zwana, widzowie.
A w środku jak to widać? A jest! Trzeba przytrzymać. Przyspieszaj ten złom. Uciekaj stąd. O nie, ty. Panie, ale odejdź stąd. Aha. <laughs> Biedny ptaszek, widzowie. O nie. O nie. Ja mu nic nie zrobiłem. To sam wpadł pod pociąg. Ładnie skręcamy, widzowie. No takiej akcji to. Fajnie, fajnie. Pociągiem to jeszcze nie kierowałem w tej grze. Oh yeah. Snoop Dogg, kurde, normalnie. Dawać te klejnoty tam lepiej. <laughs> Wszystko naraz. Dawaj. Nie da się szybciej tym jechać? Jaki bajer, kurde. Widzowie. Widzowie, normalnie. Dzwonek. Dojeżdżamy do stacji. Bileciki do kontroli zaraz będą. Albo i nie. Gdzie to my musimy dojechać? Łoż kurde, widzowie, no to jedziemy. Jak się coś będzie działo, to na pewno się o tym dowiecie, widzowie. Dobra, widzowie, dojeżdżamy do stacji. Dojeżdżamy do tej stacji. Zobaczymy, co się będzie dalej działo. Czy będzie kolejny kuzyn, czy nie. Elegancko, kurde. Dawać te klejnoty.
Why have we stopped?
It's best you go on alone from here.
Mr. Arthur, I didn't know you could drive a train.
Neither did I. <laughs> But if I'm honest, it was kind of fun.
No, mi też się podobał.
And I didn't kill any of us.
No, oprócz kuzynów.
Killed some of your relatives, but they would have killed all of us.
You are a gentleman, sir.
<laughs> Oh, no, I ain't.
Yes, you are. Here, I ain't got much money, but sapphires are worth a lot of money.
Dawaj klejnoty.
Old family heirloom.
That Braithwaite treasure.
Oczywiście, że przyjmę.
Thank you. Now, let's get you off to Boston before any more of your relatives show up.
That might be wise.
Hey, you there.
Yeah?
This couple is heading Boston line.
Port and Diligence.
They got money, they'll pay you on arrival. That work for you?
Yeah, sounds fine. Get on in.
Hey, you carry protection on a journey like this?
I wouldn't be much of a stage driver if I didn't. Goes everywhere I do. Hey!
Miss Braithwaite is gonna hold on to this until arrival.
Hmm?
On account of the treasure on your person.
I don't know how to thank you. Huh?
You're a fine man, sir.
Just get out of here.
No, żebym was nigdy już więcej nie spotkał. Widzowie, jedziemy pociągiem? Czy nie? Dawaj, polimy to, kurde. Mogę tym dalej jechać, czy nie? No mogę tym jechać, czy nie? Coś mi się tu pokazało, ale nie wiem, czy tu mogę jechać. Odpocznij? Aha, dobra, ja se widzowie. No nie mam co. <laughs> Widzowie. Odpocznij przy ogniu. Można i tak. Dobra, ogólnie to chyba jeszcze mamy pocztę. Chodźmy na pocztę.
Be with you momentarily.
Dawaj pocztę.
May I help you?
No z której strony, kurde, gnoju?
Oh.
Odbierz pocztę.
Have you come down with the flu as well, sir?
Flu? No. What are you talking about?
Nothing. It's just been going around, that's all. Anyway, how can I help you?
Ile tej grzywny mam? To zapłacę. No to trzymaj się, byczku. Widzowie, jakie mamy jeszcze misje tutaj obok? Tutaj już nic nie ma. Mamy jeszcze tutaj poboczne. Tutaj jest, tu jest kolejne, tu jest kolejne. Poszukiwany żywy lub martwy. Co to jest? Co? Czemu się pokazywało? A nieważne. Tu jest Charlotte. Tu mamy jakiś nieznaną osobę. Mitch. Widzowie, no i czekają nas te legendarne zwierzęta, nie? Ale to będzie w następnych odcinkach, widzowie. Więc ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, do zobaczenia, papatki. Na razie, pa pa.